Dialogi,
W połowie drogi. Żeby zrozumieć,
żeby usłyszeć.
żeby się spotkać.
Tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi. Witamy serdecznie.
Ewa Skrabacz.
I Wojciech Ziółek.
No to zaczynamy. Ewoniu, polskie kultowe filmy lubimy?
Odpowiedź może być tylko jedna. Prawdziwie kultowe, nawet bardzo. <laughs>
No to jak najbardziej to jest kultowy film Seksmisja i już mówię, dlaczego od niego zaczynam, bo mi się Seksmisja skojarzyła. Uważam ten film za profetyczny, czyli za taki, który nie tylko się nie starzeje, ale który z każdym rokiem jest coraz bardziej aktualny.
Przerażająco aktualny, trzeba by było chyba dopowiedzieć, to prawda.
I skojarzył mi się z kazusem Luisa Rubialesa, czyli prezesa Hiszpańskiej Federacji Piłkarskiej, który całkiem niedawno podał się do dymisji.
A no tak.
A podał się do dymisji dlaczego? 20 sierpnia tego roku w Australii był rozgrywany finał Mistrzostw Świata Piłki Nożnej Kobiecej. W tymże finale Hiszpania wygrała z Anglią 1-0 i
I po raz pierwszy w historii Hiszpanki zostały mistrzami świata.
tak, mistrzyniami nawet możemy powiedzieć, tak.
Otóż to. Mhm.
I jak zawsze zaraz po meczu odbywała się dekoracja, no i odbywa się to w taki sposób, że tam do tego rzędu różnych oficjeli podchodzą zawodniczki, żeby odbierać medale, żeby odbierać gratulacje. Wśród tych oficjeli był również Rubiales jako prezes Hiszpańskiej Federacji. Oczywiście ze swoim prezesem piłkarki hiszpańskie witały się w sposób szczególny, obejmując, ściskając. Wśród tych piłkarek była również Jenny Hermoso, która kiedy podeszła, to tak się serdecznie objęli, że ona go właściwie podniosła do góry i kiedy go postawiła z powrotem.
To bardzo zabawnie wyglądało zresztą na tym filmiku.
Tak, tak. I kiedy go postawiła z powrotem, to jak on potem mówił, on ją pocieszył, żeby się nie przejmowała niestrzelonym karnym, bo rzeczywiście nie strzeliła karnego w czasie tego meczu, a ona powiedziała mu, jesteś wielki. I wtedy on, trzymając jej głowę w dłoniach, zapytał, buziaczek, na co ona odpowiedziała, bale, czyli tak. No i właśnie pocałował ją w usta. Oczywiście od razu była całe mnóstwo komentarzy, wszyscy to zauważyli Porównywano do tego, co zrobił Casillas, kiedy Hiszpanie zdobyli Mistrzostwo Świata. Ale oczywiście pojawiły się też od razu głosy krytyczne, że to jest niedopuszczalne, że to jest agresja. No, Rubiales na początku powiedział, że to trzeba być chorym, żeby to w ten sposób jakoś odebrać, ale
W drodze powrotnej, jak mieli śródlądowanie, nagrał filmik z przeprosinami i go upublicznił.
tak. Natomiast kiedy już wrócili do Hiszpanii, to te głosy krytyki na tyle przybrały na sile, że już domagano się w sposób jawny jego dymisji, w związku z czym on zwołał nadzwyczajne walne zebranie Federacji Piłkarskiej, na którym udzielał wyjaśnień.
Nie tylko wyjaśnień, bo on tam wielokrotnie bezwarunkowo przepraszał za zaistniałą sytuację, mówiąc, że ona się nie powinna zdarzyć, jednocześnie dodając, że nie miała ona w sobie żadnego elementu seksualnego, że tam nie było kontekstu seksualnego.
Tak, on mówił, że w takim momencie, w takiej sytuacji to jest tak, jakby pocałował którąś ze swoich córek z radości, prawda? No i dlaczego mi się to skojarzyło z seksmisją? Otóż dlatego, że tak się zastanawiałem, czy on mógłby zrobić cokolwiek, żeby zatrzymać tę falę nie tylko krytyki, tylko coraz bardziej śmiałego domagania się a to dymisji, a to ukarania go, a to podania do sądu. Wszystko to nastąpiło.
Właściwie takiego publicznego unicestwienia, bo chyba taką kategorię tu można zastosować.
On tak nazwał, że to jest publiczne zabójstwo.
Mhm.
I tak nawiązując do seksmisji, to tak sobie myślę, że właściwie jedynym, co by mogło powstrzymać tę lawinę, to jest to, że jakaś doktor Berna zażąda, żeby naturalizować go, prawda? Że złoży wniosek o naturalizację.
<laughs> No tak, to zawsze jest opcja w myśl fabuły. Natomiast to skojarzenie z seksmisją jest też takie naturalne, tak mi się wydaje, bo te żądania, to wszystko, co zostało przeciwko niemu wytoczone, właściwie można streścić w tych kluczowych dla seksmisji słowach: samiec twój wróg. Bo przecież nie chodzi tam o prawdę, o uznanie swojej winy, przeproszenie i tak dalej, tylko właśnie, żeby kogoś zniszczyć, zniszczyć mężczyznę w tym wypadku, bo tak to wygląda.
Tak.
Nie zmienił tego nawet filmik, który pokazywał, jak piłkarki jadą w autobusie ze stadionu na lotnisko. Tam Hermoso pokazywała koleżankom zdjęcia z tego buziaka, mówiąc: zobaczcie, a nie widziałyście, popatrzcie, on mnie tak pocałował właśnie jak Casillas Sarę.
Tak.
Na to wchodzi też prezes, cały autobus kobiet woła tak familiarnie prezio, prezio i zachęca go,
Po czym skandują buziak, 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 buziak.
a on reaguje takim zmieszaniem, mówi dajcie spokój, uśmiecha się, bo to jest przecież lekka sytuacja sympatyczna, ale już po tych pierwszych słowach krytyki, więc on reaguje tym dajcie spokój, jest mi głupio.
Bo mi wstyd, bo mi wstyd, tak.
O, nawet tak.
Czyli mamy taką sytuację, w której ta pierwsza reakcja nie była, pierwsza reakcja piłkarki nie była oburzeniem, odepchnięciem, zniesmaczeniem, jakkolwiek sobie to nakreślimy, tylko była przyjęta, no zresztą w dość naturalny, jak się wydaje, sposób, w tych okolicznościach stadionu, emocji i tak dalej.
Tak.
Dopiero później stało się coś takiego, że ona stwierdziła, że wówczas była w szoku, a teraz to dotarło do niej, że została ofiarą de facto.
Tak, na seksmisji to było powiedziane, że działałam zbałamucona ówcześnie panującą męską cywilizacją.
No mniej więcej tak to tu też wybrzmiewa.
Tak. I nawet taki filmik, który de facto rozstrzyga o tym, co tam się rzeczywiście stało, został pominięty, został niezauważony, dlatego że fakty nie mają znaczenia. Zresztą on w tym wystąpieniu powiedział, że równość to jest wtedy, kiedy głównym kryterium nie jest to, czy mówi kobieta, czy mężczyzna, tylko czy mówi prawdę albo kłamie.
Pełna zgoda. Ja tak powiem szczerze, że jak dobrze wiesz, mój kochany przyjacielu, coś takiego jak godnościomierz mam dość mocno podkręcone.
Tak.
To znaczy rzeczywiście reaguję na bardzo, nawet delikatne mam wrażenie, przekroczenie pewnych granic. No właśnie, na to, co dzieje się w relacjach.
Potwierdzam.
Ale w tej sytuacji jakoś nie umiem empatyzować z panią Hermoso, nie umiem jej współczuć, podzielić jej odczuć, bo wydaje mi się to tak karykaturalnym przedstawieniem tego, co się zdarzyło, że zadaję sobie nawet pytanie, na ile to nie szkodzi postrzeganiu spraw, w których rzeczywiście dochodzi do wykorzystywania seksualnego, agresji w tym obszarze i tak dalej.
Właśnie.
Bo mówiąc to wszystko, nie uznajemy, że nic się nie stało. My mamy świadomość, że jest cała masa sytuacji niejasnych, trudnych, przemocowych, które są problemem i które trzeba rozwiązywać. Ale tu mam wrażenie, że za chwilkę napiszemy kilka zasad, jak trzeba patrzeć na zawodniczki, czy prawą nogą do lewej ręki i tak dalej.
Tak.
Ironizuję nie z zasad, które są ważne i potrzebne, nie z prewencji, bo ona jest niezwykle ważna, ale z karykaturalnego przedstawiania bardzo poważnego problemu.
Pełna zgoda. Ja tylko jeszcze chcę dodać to, że jako człowieka, jako mężczyznę, jako księdza, to mnie też boli bardzo to, że wojnę proponuje się jako rozwiązanie, że wojnę proponuje się jako rozwiązanie, jako lekarstwo, a de facto wojna może tylko zniszczyć.
Jeżeli chcemy protestować przeciwko męskiej agresji i robimy to z jeszcze większą agresją, to do niczego nie doprowadzi. To jest kazus, który dotyczy nas wszystkich, bo właśnie
Pełna zgoda. Mam wrażenie, że tu rzeczywiście dotykamy czegoś dużo większego, czyli problemu relacji w ogóle, w tym relacji damsko-męskich. I tak sobie myślę, że my nie uzdrowimy tych relacji, ba, my ich nawet nie zdołamy zbudować, jeżeli będziemy z podejrzliwością patrzeć na siebie nawzajem i wszystko interpretować w kluczu patologii. Rozstawimy się później po kątach, będziemy mieć oczywiście zasady i oczywiście będziemy bezpieczni, nikt na siebie nie spojrzy, nikt nikogo nie dotknie, tylko nie zbudujemy relacji. Nie można,
ani wojna nas nie uleczy, ani nie uleczy nas jakaś taka właśnie izolacja, aseptyczność, porozdzielanie, porozstawianie po kątach.
bo wtedy nie będzie możliwe to, co w relacji jest kluczowe, czyli kontakt. Dwukierunkowość tak swoją drogą. Tutaj mi na myśl przyszła, bo mam wrażenie, że zapominamy, że relacja jest dwukierunkowa. Ode mnie do ciebie, od ciebie do mnie. Tymczasem empatia, zrozumienie, tolerancja, wiarygodność ma działać tylko jednokierunkowo.
Tak.
Ta sytuacja bardzo dokładnie to pokazuje.
Tak jest, bo jak w relacji nie ma wzajemności, jak nie ma otwartości i wynikającego stąd szacunku wzajemnego, to wszystko się kończy jak w seksmisji. Tylko żeby było jasne, obecna nasza sytuacja już jest o wiele gorsza niż ta, przed którą przestrzegała seksmisja. Życie przerosło kabaret, prawda? Rzeczywistość przerosła fikcję.
Niestety, niestety, niestety. Mhm.
I dlatego, mój kochany przyjacielu, kobieto, nie bójmy się tego słowa.
Nie bójmy się tego słowa mówionego przez mężczyznę.
Tak jest. Otóż tak, możemy się nie zgadzać, możemy się spierać, możemy pozostawać przy swoich opiniach, ale żebyśmy nigdy nie wchodzili w tę logikę odwetu, żebyśmy nigdy nie wchodzili w tę logikę taką wojenną, bo to już wtedy nie jest relacja, to jest właśnie wojna, o której mówiliśmy. I życzmy sobie tego, o czym mówi czołówka naszego podcastu, żeby zrozumieć, żeby usłyszeć, żeby się spotkać.
I żeby dalej prowadzić dialogi.
W połowie drogi.